Hej, z tej strony witam was Dante dziewięć siedem siedem w kolejnym odcinku z Mario Forever Remake. No to cóż, przyszła pora na niebieskie pola użytkownika TheMachinumps. Bodajże jakoś tak ciężko mi to odczytać nieco, taki napis. O, tutaj nie ma mapy świata. Tutaj mamy po prostu niebieskie krainy. No dobra, czyli to będzie jeden etap, czy co? Znaczy było tylko zwycięzcę konkursów, ale tamte trzy wcześniejsze światy, no to były właśnie świata. Czy to jest etap tylko? Znaczy tylko. Zobaczymy zresztą. Znaczy nie mówię, że jak coś jest, już nie jest światem, to nagle jest słabsze. Po prostu mnie zastanawia, czy to po prostu będzie przechodzić po sobie. Au. No i fajnie, no i... O dobra, dziełki wielkie. Jest tu coś? A i tak tutaj nic nie ma. Hm. Uff. Ładnie to wszystko wygląda, nieprawdaż? Oczywiście jakaś musi być roślinka tego typu. Właściwie to nawet nie niebieska, niebieskie pola, tak znowu całkiem. Aha, skąd ja to miałem wiedzieć? Powinna być jakaś informacja. Bądź co bądź. Tak, w ostatniej chwili coś nie tak dla mnie było, więc się udało odskoczyć. O, tutaj coś jest akurat. Nieźle. Szybko strzela sześcioma kulami ognia. No i no tutaj chyba lepiej mi zraszować. I co tutaj to? Pójdzie? No pójdzie. Aha. Nie wychodź, dobra? Aha, czy to jest jak wulkan, że one wyjdą zawsze, choćbyśmy byli obok nich. Myślałem, że to spadnie, ale nie. Przeczucie mnie myliło. Okej. Czyżby to był tylko jeden etap? No, jak widać, to był tylko jeden etap. Ale bardzo ciekawy etap, muszę przyznać, ładna kolorystyka. Trudność, myślę, bardzo zbalansowana, w sensie nie było za łatwo, nie było za trudno, myślę, w sam raz. No i cóż, tam na dole chyba wszystko załatwiłem. W sensie chodzi mi o to, że tutaj wszystko tam na dole załatwiłem. No to przyszła pora na pomidora. A tak na serio, no to na literowe światy Mariovariable. No trochę i będzie, jak można zauważyć, te czerwone to są jeszcze te niedostępne. Nie wiem czemu, ale zaczął od K i skończył na S. Dlaczego? Nie wiem.
Nie żeby mi to aż tak przeszkadzało. W każdym razie, dobra. Myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Oczywiście pozdrowienia chcę P W Z, Pikachu Fan sto pięćdziesiąt, Demus, Distamen Gaming, K N P L, Kuba, Hermes X D, Działalność i D S N. No cóż, ja was wszystkich pozdrawiam, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was ogólnie wszystkich bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!